Moi drodzy, już 31 marca po południu w Centrum Nauki Kopernik w Warszawie odbędzie się uroczysta inauguracja programu Erasmus+ w Polsce. Komisarz Lewandowski i trzech ministrów będą dyskutować wraz z ekspertami i użytkownikami o korzyściach i wyzwaniach związanych z tym edukacyjnym programem. Program Erasmus+ będzie funkcjonował przez najbliższe 7 lat i obejmie działania w zakresie edukacji szkolnej, szkolnictwa wyższego, kształcenia zawodowego, wsparcia dla sportu, kształcenia kadry pracującej z dorosłymi. Dzięki programowi Erasmus+ w całej Unii Europejskiej 2 miliony studentów będzie mogło studiować poza swoim krajem. Ponad pół miliona osób odbędzie staże zawodowe. 650 tysięcy osób weźmie udział w praktykach zawodowych, a 800 tysięcy nauczycieli i pracowników sektora edukacji odbędzie kursy i szkolenia. Zapraszam Was serdecznie. Skorzystajcie z możliwości uczestnictwa w konferencji przez internet. Zadawajcie pytania, podzielcie się swoimi opiniami. Erasmus Plus to program dla Was.